Nasi drodzy widzowie, witam Was bardzo serdecznie na kanale Izunka i JM. Tak, zgadza się, to jest kolejny odcinek pod tytułem Flashback z Izunką, czyli jak odnaleźć się w God of War Ragnarok. Wiadomo, przypominam, jest to wideo skierowane do osób, które nie miały czasu siedzieć na streamie, albo nie mogły być na jakimś streamie i żeby nie pogubiły się w fabule, mogli się odnaleźć. Więc robię to, moi drodzy, dla Was. Nie no, żartuję, robię to po to, żebym sama nie zapomniała fabuły. Więc tak, na ostatnim streamie działo się naprawdę dosyć sporo, było dosyć sporo upadków i powstań. Więc motyw jest taki, że jesteśmy już, generalnie stream zaczął się od tego, że jak dobrze wiecie, na ostatnim mieliśmy mapę i tak dalej, tak teraz już jesteśmy w kopalniach. Dotarliśmy do kopalni, wszystko elegancko, bardzo fajnie się nam układało, do momentu, kiedy nie dotarliśmy do okropnej machiny zniszczenia myślenia logicznego. Problem leżał w tym, że nie wiedzieliśmy, w jakim momencie trzeba zamrozić wodę, żeby generalnie móc wprawić w ruch machinę i dostać się do drzwi. Tylko że motyw był taki, że w sumie teoretycznie my tak próbowaliśmy to z różnych stron i mieliśmy taką dysmuzgę, że przez chwilę myśleliśmy, że to w ogóle nie będzie działało. Bo motyw polega na tym, że jak macie to obrotowe koło, przy którym stoi Atreus i on wypuszcza takie kamienie, to trzeba strzelić i zamrozić wodę na wysokości koła, które jest lekko poniżej. Dzięki temu blok, który wisi nieopodal, zostanie przesunięty i my, odmrażając tę wodę, bo musimy zabrać topór i zamrozić gdzie indziej, bardziej po prawej stronie, to zabierając to, te kamienie zablokują przepływ wody do tego momentu, więc jakby machina będzie cały czas w ruchu, tak jak być powinna, klocek się przestawi, a my będziemy mogli zamrozić w innym punkcie wodę, dzięki czemu zamrażając wodę w następnym jakby korycie, uruchomimy kolejną spiralę, która spowoduje, że napędzane koło wodne podniesie nam do góry lift, dzięki któremu będziemy mogli przedostać się na drugą stronę i zawieszając się przez ostrza, przeskoczymy na klocek i z klocka przeskoczymy do drzwi. A tam w tych drzwiach uwięziony jest Tyr. I oczywiście tutaj nie obyło się bez walki, jednak nie była ona jakaś mega wymagająca. Daliśmy, myślę sobie, radę bez problemu ze strażnikami i uwolniliśmy Tyra. Czyli mamy już go. Niestety po Tyrze dawnym zostało chyba naprawdę nikłe wspomnienie i o dziwo on jest naprawdę wysoki. <laughs> Mieliśmy tak troszeczkę w czacie była osoba, która mówi, on jest naprawdę wysoki, bo rzeczywiście miał dosyć długie nogi, jak wstał, no to było, że rzeczywiście stary wstał i naprawdę jest dosyć wysoki, ale on teraz jest w sumie pacyfistą, więc jak na boga wojny trochę średnio mu to wychodzi.
Totalnie jakby nie chce się sprzeciwiać Odynowi, więc jest go ciężko nakłonić do tego, żeby jakby nam pomógł, ale jednak mimo wszystko zgadza się z nami iść, bo w ogóle on przed nami ucieka i musieliśmy go dogonić i jakby przekonać troszeczkę do swoich racji, że zabierzemy go w bezpieczne miejsce i tak dalej i wtedy dopiero z nami poszedł. No i właśnie tak samo było. Tyle, że motyw jest taki, że a propos jeszcze kopalni, wiem, że to troszeczkę jest teraz niechronologicznie może, bo już jak mamy tego tyra, to my generalnie z JM-em postanowiliśmy się wrócić i troszeczkę złupić. No i właśnie złupiając się, próbując złupić te kopalnie krasnoludów, natrafiliśmy do ogromnych drewnianych drzwi, przez które JM przeszedł, no a tam dopiero był pogrom. Straciliśmy chyba bez przesady, ale z 5 czy 6 razy JM próbował pokonać tą mścicielkę, jak dobrze pamiętam? Chyba tak. A nie mógł, była naprawdę strasznie nabustowana. I teraz dam wam, moi drodzy, protipa. W takich momentach, jeśli ktoś włada ogniem, jakby jest ognistą bestią, to wypada użyć toporu i nasączyć go mrozem, wtedy klepie się go szybciej. No i oczywiście używać tarczy, o czym JM zapomniał. Więc tam spędziliśmy dosyć sporo czasu na walce z nią, ponieważ ego JM-a nie pozwalało mu na to, żeby pójść dalej bez pokonania jej, więc pokonaliśmy ją i następnie uciekliśmy z tyrem. To było w kopalniach jak coś. I uciekliśmy później z tyrem do naszych znajomych krasnoludów i tam właśnie Kratos odbywał rozmowę. I w sumie jakby, no młody trochę ją podsłuchał, a wiecie jak to Kratos, on nie należy do najdelikatniejszych osób i zbyt empatycznych. Więc Atreus podsłuchał rozmowę, no i się wściekł troszeczkę na ojca. No może nie tyle co wściekł, ile stwierdził, że udowodni mu, że jest w sumie sam sobie poradzić. Więc razem z swoim krasnoludzkim przyjacielem postanowił udać się do Frei. Jak wiecie, Freja miała mordercze zamiary wobec wszystkich, szczególnie wobec Kratosa. I w sumie Atreusa w sumie też, bo nie wydaje mi się, żeby jakoś mega o to dbała, czy zabije syna Kratosowi, kiedy Kratos zabił jej syna w poprzedniej wersji, w poprzedniej części, więc w sumie się nie dziwię, że tak wyszło. I generalnie on używa portalu, przenosi się do Frey i w tym momencie gameplay zmienia się na tym, że gramy Atreusem. Docieramy do Frey, jest na nas zła, na początku nie pała do nas jakąś nie wiadomo jaką sympatią i chyba nigdy nie zapała, ale generalnie Atreus zdradza jej prawdę, mówi o tym, że uwolnili Tyra, ona jest mega zaskoczona, że Ragnarok nadchodzi, była generalnie ogromnie zmieszana i koniec końców Nie zabiła nas, ale generalnie nie podeszła też do nas w jakiś taki sposób, dobra, pomogę wam, bo Atreus szukał sprzymierzeńców do walki z Odynem. Ale niestety ona w sumie zablokowała się i kazała się wynosić, więc Atreus po prostu wrócił z niczym, oprócz tego, że poinformował Freję o tym, co się dzieje i jak to mniej więcej wygląda. Była zaskoczona, nie wiem, wydaje mi się, że tu może być jakiś plot twist na przyszłość, że jednak może Freya ten, ale w sumie groziła na koniec, żeby Kratos się nie zbliżał, bo jego łysa głowa odpadnie. No ale nie wiem, jakoś tak wam powiem szczerze, że podchodzę do tego dosyć tak, no trudno, na tej troszeczkę zasadzie. I w sumie następnie wróciliśmy z powrotem do naszego świata, oczywiście do domku. Tam zjedliśmy ucztę ze wszystkimi i później wyruszyliśmy w dalszą podróż. Tylko tym razem wzięliśmy Tyra i poszliśmy odwiedzić elfy. Ponieważ no, pamiętacie, w poprzedniej części było tak, że te Dark Elfy były i trzeba było je pokonać, przyszły elfy światłości i teraz z powrotem wróciliśmy do ich krainy, dalej poszukując sprzymierzeńców i odpowiedzi na pytania. Więc jakby w tym momencie jesteśmy w krainie elfów, mamy lekką dysmuzgię, ponieważ nie wiemy do końca, jak otworzyć pewne drzwi, ale mam nadzieję, że nam się uda. Więc moi drodzy, zostawcie komentarz i zostawcie też lajeczkę, jeśli Wam się podobało. Oczywiście zapraszam Was na kolejnego streama i pamiętajcie o myju, myju rączkach. Trzymajcie się, cześć!